Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną figi od Emilii. Jest to model Tonia w rozmiarze X L w kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o rozmiary, od S do trzy X L i klasyczna kolorystyka beż, biel oraz czerń. Są to figi pełne o zabudowanych bokach. Figi wykonane są z bawełny, jest to dziewięćdziesiąt cztery procent bawełny, pozostała część to elastan. Z przodu mamy koronkowe wstawki. Są to wstawki o kwiatowym motywie. W górnej części gumka płaska, bardzo dobrze się rozciąga, bardzo delikatna gumka. Wykończenia nogawek. Z tyłu figi są całkowicie gładkie. Jeżeli szukacie fig na co dzień, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można je zamówić. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!